Witam Was niezmiernie miło w tym e, odcinku specjalnym. Odcinek dotyczy mm, tego, że mam ponad tysiąc widzów na kanale. Serdecznie za to dziękuję, to tylko Wasza zasługa. E, ja jedynie mogę Wam e, dawać ko- kolejne odcinki z mojej serii, a Wy to oceniacie w sposób... E, każdy to ocenia na swój sposób, ale e, wszyscy robicie to jednakowo, czyli bardzo dobrze. Jak widzę, moje produkcje Wam się podobają, co daje efekt tysiąca widzów w dwa miesiące. Na tą okazję ogłaszam konkurs, w którym do wygrania będzie oryginalny Minecraft, czyli otrzymacie ode mnie gift code, którym aktywujecie sobie dostęp do pełnej wersji gry, wpisując go na stronie minecraft kropka net. Sponsorem konkursu jest użytkownik Max osiemdziesiąt siedem sześćset pięćdziesiąt jeden. Konkurs zaczyna się dziś, czyli w środę dwudziestego drugiego czerwca i trwa do dwudziestego dziewiątego czerwca. Wynosi tak to równy tydzień, czas trwania konkursu. Jedyne co musicie zrobić, to zasubskrybować mój kanał. Nie musicie pisać, że chcecie brać udział w konkursie. No i tak, jak, jeżeli minie ten tydzień subskrypcji mojego kanału, następnie ja programem losującym wylosuję jednego ze zwycięzców, co będziecie mogli na żywo oglądać, ponieważ będę to nagrywał innym programem, takim, abym mógł nagrywać obraz z pulpitu, i będzie to Camtasia Studio siedem. O ile dobrze to wymawiam, bo nigdy tego programu nie używałem. Tym programem właśnie będę nagrywał, wszystko będziecie widzieli z mojego pulpitu, jak tym programem losującym losuję daną osobę. I później odszukamy tą osobę na moim kanale. W jaki sposób to Wam pokażę. No i to tyle. Dziś i jeszcze, tak jak mówię, nastały piękne dni dla mnie. Niecodziennie zdobywa się liczbę tysiąca widzów. Serdecznie za to dziękuję i mam nadzieję, że niebawem przybędą kolejne subskrypcje. No i hmm, to przede wszystkim wasza zasługa i wam się należą wielkie brawa. Dziękuję, ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku Przygód Poszukiwacza. E, jeszcze tylko chciałem dodać, że e, w, jeżeli coś pójdzie nie tak, konkurs może się przedłużyć, a to dlatego, że nie wiem, jaka będzie moja obecna sytuacja za tydzień, ponieważ e, zaczęły się wakacje i mogę być na działce, a jak wiecie, tam nie ma dostępu do internetu i konkurs kilka dni może potrwać dłużej, lecz taka sytuacja nie powinna e, nastać. Więc wyniki będą prawdopodobnie mm, w niedzielę, tak myślę. Najlepiej, bo w środę chyba będzie kolejny odcinek. Chociaż nie, może nawet bym zrobił wyniki konkursu dwudziestego dziewiątego, o ile wszystko pójdzie zgodnie z planem. Więc jeszcze raz dziękuję i się z wami żegnam. Na razie.